A, nie to kliknąłem. No jak mam nawigację, uzbroiłem się, nie było oczywiście prądu. Dobra, to na bogato. Jeszcze raz przelecimy. Filtr jest jaki jest. Nieważne, ważne, że służy. Zmierzyłem głębokość 40 cm, około 40 będzie. Tam gdzie kamienie po ścieżce jechałem, to musiałem B2, bo tryk, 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 tryk. Strzelało już po śrubach. No mniej więcej, no nie będzie to idealnie równo jak z CHC, ale już mówię, nie muszę wtedy już raz koło razu, tylko takie pętelki sobie kręcę i to jest naprawdę dużo szybciej. Rozstaw jest łap to 45 cm, czyli 225 wpisane w nawigację. No to wiadomo, pod kukurydzę powinno być inaczej, ale nie chcę tutaj nic Kubie kręcić. Akurat może tutaj gdzie uwrocia są, to te 45 może będzie lepiej niż 175. No brakuje tej piątej łapy. No i wtedy na B4 miałby co robić z tą piątą łapą. A tak na razie na czterech, no to taki zielony ład po owsie, owiec. Najpierw go zmiażdżyło, a potem wrócił do żywych. No, tak to wygląda. <clears throat> No i przydałby się drugi traktorzysta teraz, no bo tutaj John Deere się nie zagrzeje nam w tej postaci, której teraz robimy, to nam się nie zagrzeje. Przydałby się teraz John Deere, żeby zmienić traktorzystę na John Deere, bo robota jest prosta, nic się nie zapycha, ani nic. Podnosimy tylko maszynę, kładziemy sobie w dół, dodajemy gazu. No zobaczcie, no B3 to jest silnik już ciepły, także na pewno olej ma z 80 stopni, tam mogę dla Was podgazować. Ja nie jestem zwolennika katowania zimnego silnika, a jak go rozgrzewam w jakiś tam sposób sobie odpalam, chodzi to zawsze 2-3 minuty, nawet jak jest ciepło. Później se stopniowo jakby zwiększam mu obroty, a nie, że tam gaz, podłoga, u Chrisa takiego czegoś nie ma. Tu jak sobie przyjechałem, to po ścieżeczkę B2, 1500 obrotów, to już tutaj miał taką temperaturę za 60-70 stopni, no to wiadomo, że nikt gazu do podłogi nie dociska, a diesel pod obciążeniem szybciej się grzeje, aniżeli na pusto. Także poszedł sobie w robotę, złapał trochę temperatury, to 1600, 1700.
No idea tak sobie działa. No, w obrocie zawsze jest twarda, no ale bez problemu 2000 obrotów i nie widzę tutaj żadnego takich przeciwwskazań. No to ja kurde ciekawy jestem, jakby tą śrubkę ścieżki co będę jeszcze robił. Jakby tą śrubkę wziął i no tu już jest spokojnie 21 metrów. A możemy teraz wyjść, zobaczyć. Zobaczcie temperaturę. Widzicie? Jak ten wskaźnik. Ja sobie już tu go włączę, ciśnienie na wale takie. Deska jest, bo musi być. Glebę rozrywa tak. Zobaczcie. Tu też ciężej idzie przez ten owies. Wentylator kręci się tak. Jak wczoraj wydmuchałem go. To mnie denerwuje. No jak to jest możliwe, że aż tyle? Widzicie? On ma więcej temperatury, kurde, na dole niż chyba na górze, nie? Silnik 8,5 dychy. No i ta moja termoizolacja. Termoizolacja ma dużo stopni. Tylko ciekawe jak sama rura w środku. To mnie ciekawi. Ile tu powietrze? No powietrze też jest źle, bo z chłodnicy wentylator dmucha tu na rury. To jest za szczelno, także się nie martwcie, że to jakiś kurz się zasysa, nie zasysa się. Bo już to sprawdzałem. Tylko widzicie, jak jest taka temperatura chłodnicy, to ten wentylator powinien tak zapiernicać, jak w Kubusiu. A on się tak kręci, bo się kręci, no. No i na interkulerze co mamy? Słychać jakiś szum. 19 stopni. 18. 18. 18. No czyli tutaj powietrze się ochładza. Można by powiedzieć w jakim stopniu jeszcze przez tą rurkę, która może tu idzie. To intercooler ma mniej roboty. No tylko dlaczego tak właśnie jest z tym wentylatorem?
Tego ja nie wiem. No i teraz tak naprawdę no, mierzymy rurkę, temperaturę zewnętrzną rurki, nie mierzymy wewnętrznej i teraz jest ciężko powiedzieć, ile temperatura ma powietrza w środku, tak? Dobra. No, to tak to wygląda. Tu gdzie owiec bardziej ten, gdzie było czysto. Bardziej czysto, nie mówię, że czysto. To lepiej. No, tu też ciężej idzie właśnie mówię, ze względu na ten owiec, on też trzyma, tak? No, ale są takie warunki, można by powiedzieć, picobello. 40 arów zrobiłem. O, to jest 12. O, może z 18 metrów. A to jeszcze najwyżej. Ile nas nie było? Gdzieś 2 minuty. I zobaczcie, jak spadło. Ja uważam, że to jest wina tylko i wyłącznie tego, że ten wentylator kręci się teraz za powoli. Mi się wydaje, że ten intercooler naprawdę wniósł sporo, jeśli chodzi o temperaturę, bo on chwila, moment i on ma już spada. To nie jest tak, nie wiem, czy pamiętacie, jak siałem, ja siałem na ogrzewaniu, ja siałem na... pootwierane miałem szyby, ten ciągnik się grzał, cuda robił. No teraz nie wiem, czy większe obciążenie z broni aktywnej, czy, bo ja jeździłem na C1, czy tam na C2, albo B4, jak z tego co pamiętam po kukurydzy. Także można powiedzieć, że wolno. Wydaje mi się, że w głęboszu jest większe obciążenie niż przy broni aktywnej, no bo są miejsca, że ciągnik przystaje w miejscu, tak? A on z broną, no, nie staje w miejscu, tylko jedzie cały czas. No, także mi się wydaje, że tu jest ciężej, no i ta temperatura, no, naprawdę jest dużo niższa. Jedziemy tu 6, 6,1, także poślizg jest znikomy. Ja miałem nabite wczoraj powietrza, dopiero posprawdzałem koła, posprawdzałem wszystko i wyszło, że ja miałem 2, nie wiem, 1,5 bara praktycznie. No i tu jest ta górka kamienista, dlatego tu nie głęboszuję, bo on ma zabezpieczenie śrubowe, a śrub sobie nie kupiłem rano. Zapomniałem o tym i po prostu tamtą stronę jakby zostawiam sobie z górkę. A może już na koniec, jak już skończę to pole praktycznie pod kominem, tam dosłownie z 300-400 metrów, no to sobie na spokojnie, no i zobaczcie, no i on sobie pyrka, no i jakby teraz ta wiskoza przyspieszała prawidłowo, moim zdaniem problem rozwiązany. Pozdrawiam.